Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Dziś wam chcę pokazać fajną grę tego ziomeczka, co tu widzicie, na początku było widać. On ogólnie jest youtuberem i stworzył tą grę w 30 dni. Co jest dla mnie dziwne, taka tibijka, no i tu sobie można pochodzić. Popatrzeć właśnie, bo dużo postaci jest, taka bardziej ciekawostka. O, nawet Oracle jest, no i ta postać tu śmiesznie będzie się nazywała, o ta. Z prawej ta. Nazwy śmieszne, zobaczymy, czy tutaj jest bramka levelowa. I będę jakieś... Ej, nie ma problemów, żeby przejść. O, jak się szybko lata, fajnie. Zobaczymy tutaj, o, solóweczki będą teraz z racikami. Na szczęście jeden racik to może jakoś dam radę, bo więcej to by było cienko. O, taka trochę inna tibia, tak jakbyśmy się cofnęli 20 lat wstecz. Ale polecam ściągnąć, w opisie dodam link, jakbyście chcieli ściągnąć do tego youtubera, no i do tego właśnie, do strony, do odnośnika, z której można pobrać tę giereczkę. Tak, taka o, czy przyjęt cię leczy. No i tu można sobie iść teraz na raciki. O, tutaj 4 to może być niedobrze. To już trzeba tu uważać. O kurde, najgorzej, że tutaj nie dam rady uciec. No i pięknie. I dedzik. No i budzimy się w świątyni. Tutaj na szczęście nie ma jakichś stratek normalnej tibi takich strasznych. Albo i żadnych nie ma, tylko po prostu się teleportujesz. O! Można tam stan gry zapisać. Jak widzicie, mam 3 kluba. Czyli już ładnie. O, tutaj zobaczymy. O, niżej. A, dzielnica biznesowa. Tutaj jakoś questa na pewno na to trzeba zrobić. No, nazwałem się tak, jak tu widzicie. Mogłem jakoś inaczej się nazwać, ale ja tak na szybko to ściągnąłem i chciałem sprawdzić, czy działa. O! Coś znalezione. O, walka z ratami. Tu już będzie konkret solóweczka. 2 raty na mnie. Jeszcze HP nie mam za dużo. O, ale i znowu ten głupi dźwięk. Cały czas te spamy na maila przychodzą. Ja nie wiem, co to jest. No i po racikach. O, już kluba 4 mam. Wbiłem sobie jednego. Wypas. O, jeden racik. No i ja to 2 razy przyspieszyłem. Patrzcie, jak akcja się toczy i wolno. Ale to taka ciekawostka, jakbyście chcieli sobie posprawdzać, jak to wygląda. O. No i dobra. Ups. Chciałem wracać, się nie uda. No dobra, to dziękuję za obejrzenie odcineczka. Co innego tutaj zrobić? Tylko obudzić się w świątyni. O. O, trzymajcie się, cześć!